W tym przykładzie jest taka mała, jedna niepasująca część. Z pewnością zauważyliście, że wyrażenia pod wartością bezwzględną zapisane są w ten sposób. X odjąć 3, x odjąć 3, ale tutaj nagle jest jakaś zmiana. 3 odjąć x. Powiem Wam, że takie wyrażenie pod wartością bezwzględną możemy równie dobrze zapisać w ten sposób. X odjąć 3. Dlaczego tak jest? Omówię to dokładniej w kolejnym przykładzie, natomiast przyjmijcie to po prostu jako fakt, ok? Że mogę zamienić kolejność między tymi wyrazami i 3 odjąć x to jest dokładnie to samo co x odjąć 3. I teraz, moi drodzy, żeby rozwiązać takie równanie, w pierwszej kolejności musimy pomnożyć lewą i prawą stronę równania przez najmniejszy wspólny mianownik dla tych dwóch ułamków. Dzięki temu skrócimy te ułamki. Proponuję zatem pomnożyć obustronnie równanie przez 10. Jeśli pomnożę ten ułamek przez 10, to piątka z dziesiątką skróci mi się do dwójki. Tutaj już piątki nie będę miał, ale dwójka wskoczy mi tutaj. Następnie, jeśli tą dwójkę skrócę z dziesiątką, to tu już dwójki nie ma, tylko zostanie piątka z dziesiątki. O, coś takiego otrzymamy, ale w tym przypadku będziemy musieli cały licznik pomnożyć przez, no właściwie nawet przez tą minus piątkę, nie? Następnie tutaj, jak pomnożę cały ułamek przez 10, to ta dziesiątka się skróci i zostanie to, co jest w liczniku. Oczywiście jeszcze musimy uwzględnić tego minusa tutaj stojącego przed nawiasem. No i teraz, moi drodzy, poporządkujmy tą całą sytuację. 2 razy 2 to się równa 4 i od razu pomnóżmy wyrażenie, które mamy w nawiasie przez 4, więc otrzymamy 4 razy wartość bezwzględna z x odjąć 3, następnie 4 razy minus 3 to się równa minus 12, pierwiastek kwadratowy z 2. Mamy już tą część załatwioną. Teraz będziemy mnożyli każdy wyraz z tego nawiasu przez liczbę minus 5, czyli otrzymamy kolejno minus 15 razy x odjąć 3 pod wartością bezwzględną, a następnie plus 5 pierwiastek kwadratowy z 2. Tak, minus 5 razy minus pierwiastek z 2 to jest plus 5 pierwiastek kwadratowy z 2. To się równa. Teraz pomnóżmy ten nawias przez minus, czyli co otrzymamy? Minus 6, 3, przepraszam, tutaj zmieniam kolejność od razu, x odjąć 3 pod wartością bezwzględną, a następnie minus 17 pierwiastek kwadratowy z 2.
Co robimy dalej? Musimy się postarać o to, żeby wszystkie wyrażenia z wartością bezwzględną przenieść na lewą stronę, a liczby na prawą stronę. No to zobaczmy. Mamy przede wszystkim takie współczynniki stojące przy tych wartościach. 4 odjąć 15 to się równa może tak, 4 plus 6 to jest 10, 10 odjąć 15 to jest minus 5. O, minus 5. Wartość bezwzględna z x odjąć 3. To się równa. Po prawej stronie mamy minus 17 pierwiastków z 2. Jak przeniosę piątkę ze zmienionym znakiem, to otrzymam już minus 22 pierwiastek kwadratowy z 2. Plus 12 to będzie minus 22 plus 12 to jest minus 10. Teraz chcielibyśmy, aby po lewej stronie została już tylko wartość bezwzględna, więc podzielmy obustronnie to równanie przez minus 5. Zawsze do takiej postaci doprowadzamy równania z wartością bezwzględną, gdzie po lewej stronie stoi sama wartość bezwzględna, a po prawej stronie po prostu już jakaś liczba lub inne wyrażenie. Minus 10 podzielić przez minus 5 to jest 2 i pierwiastek kwadratowy z 2. I teraz, żeby rozwiązać takie równanie z wartością bezwzględną, mając po prawej stronie znaku równa się liczbę dodatnią, rozpisujemy to równanie na dwa przypadki. To będzie pierwszy przypadek, a to będzie drugi przypadek. Oba przypadki różnią się tylko tym, że po prawej stronie znaku równa się mamy liczby przeciwne. Zawsze w ten sposób to rozwiązujemy. I teraz w pierwszym przypadku trójkę przenoszę na prawą stronę i otrzymuję takie rozwiązanie. W drugim przypadku trójkę przenoszę na prawą stronę i otrzymuję takie rozwiązanie. A co tutaj? No, przenoszę, nie? O. Czyli mamy dwa rozwiązania. Takie rozwiązanie i takie rozwiązanie. Oczywiście możemy podać odpowiedź, wpisując w takie nawiasy kwadratowe jedno rozwiązanie i drugie rozwiązanie.